Szczęść Boże, coś wam powiem. Wiesz, co jest najbardziej irytujące w staniu w kolejce? Nie sam fakt czekania, ale to, kiedy ktoś nagle wbije się przed ciebie, bo ma ważniejszą sprawę. Czujesz ten nagły skok ciśnienia? Jair czuł to samo. To był gość z wysokiego szczebla, przełożony synagogi. Człowiek, który dzisiaj musiał schować dumę do kieszeni i paść na kolana przed wędrownym nauczycielem, bo jego dziecko umierało. Liczyła się każda sekunda. I Jezus idzie, tłum napiera, napięcie rośnie, aż tu nagle stop. Jakaś kobieta, od lat wykluczona, chora, spłukana przez lekarzy, dotyka jego płaszcza. Jezus zatrzymuje cały ten ratunkowy konwój, żeby pogadać o jej uczuciach. Gdybym był Jairem, prawdopodobnie bym eksplodował. Tymczasem w tym momencie, gdy Jezus traci czas na nieistotne spotkanie, przychodzi wiadomość, której każdy rodzic boi się najbardziej. Twoja córka umarła. Po co jeszcze trudzisz nauczyciela? I to jest ten punkt krytyczny, w którym nasza wiara zazwyczaj wysiada. To moment, w którym uznajemy, że Bóg się spóźnił, że nas zlekceważył, że inne sprawy były dla Niego ważniejsze niż nasz dramat. A Jezus mówi coś totalnie nielogicznego. Nie bój się, tylko wierz. To brzmi słabo, kiedy właśnie straciłeś wszystko. Ale w tej historii nie chodzi o magię, tylko o obecność. Jezus wchodzi w dom żałoby, gdzie wszyscy już wiedzą lepiej, gdzie panuje hałas i lament i mówi się, że dziewczynka śpi. Wyśmiali go. I to jest genialne, bo jeśli świat się z ciebie śmieje, bo wciąż ufasz, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Jezus bierze ją za rękę, mówi Talitha kum. Dziewczynko, mówię ci, wstań. Bóg nie jest od tego, żeby łatać twoje dziury w grafiku. On jest od tego, żeby dawać życie tam, gdzie ty już postawiłeś krzyżyk. Często modlimy się o to, żeby Bóg naprawił nasze stare życie, a On chce dać nam nowe, zupełnie inne. Święty Jan Paweł drugi powiedział kiedyś: nie lękajcie się, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Jair musiał otworzyć te drzwi w momencie, gdy wszystko wewnątrz niego krzyczało, że to już jest koniec. My chcemy, żeby wiara działała szybko i bezproblemowo. A wiara to zgoda na to, że Bóg ma prawo się spóźnić według twojego zegarka, żeby zrobić coś znacznie większego. To nie jest kwestia optymizmu. To kwestia zaufania w ciemno, gdy wszyscy wokół już wystawiają rachunek za pogrzeb twoich marzeń.
Jezus nie naprawia rzeczywistości. On stwarza ją na nowo. I robi to w ciszy, z dala od gapiów, biorąc cię za rękę wtedy, gdy już nawet nie masz siły prosić o ratunek. Najtrudniejsze jest to, że Bóg rzadko usuwa problem od razu. On zazwyczaj pozwala nam przejść przez ten moment niepewności, przez ten tłum, który nas spowalnia, żeby sprawdzić, czy naprawdę szukamy Jego, czy tylko Jego usług. Jair odzyskał córkę nie dlatego, że był ważny, ale dlatego, że wytrwał przy Jezusie, gdy wszystko wskazywało na to, że przegrał. I to jest lekcja o Bogu, który nie boi się twojej śmierci, twoich porażek, ani twojego poczucia beznadziei. On po prostu wchodzi w ten syf i mówi: wstań. Bez zbędnych ceregieli, bez tłumaczenia się, dlaczego się spóźnił. Twoja rozpacz nigdy nie jest ostatnim słowem w tym właśnie dialogu z Bogiem. Niech Pan wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.